Paśkowską. Brawo. Izę Woźniak. Brawo. To są nasi wczorajsi recytatorzy. Weroniśka, zapraszam Cię bardzo. Emilkę zapraszamy, Sołtykiewicz. I zapraszamy jeszcze Zuzię Kowal. Zapraszamy. Te cztery dziewczynki, tak jak Klara, Nata, Klara, Iza, Weronisia i Emilcia otrzymały wyróżnienie, natomiast Zuzia otrzymała pierwsze miejsce. Brawo! To od razu może zaproszę także wyróżnione dziewczynki w konkursie piosenki Stachury. Zapraszam Julcię Mierzwę. Zapraszam Martysię Więcek i Zosię Mianowaną. Ja może tylko powiem, że oczywiście zarówno recytatorzy, jak i nasi wokaliści dali z siebie wszystko, bo twórczość oczywiście Stachury jest trudna, ale niemniej jednak, tak jak tutaj wczoraj na konkursie zachęcaliśmy bardzo, bardzo, bardzo gorąco i, i cieszymy się, że, że, że dziewczyny dały z siebie wszystko. Brawa jeszcze raz. To teraz ja już wręczam te nagrody. Klara, gratuluję, proszę bardzo. Czy ja mogę to zrobić bez mikrofonu? Będzie mi wygodniej oczywiście. Tak, dobrze. Proszę bardzo. Gratuluję, proszę cię bardzo. Gratuluję. Proszę cię bardzo. Gratuluję, Weroniku. I proszę bardzo. To są nasi wyróżnieni. A to nasza y, laureatka. Proszę bardzo. Brawa dla dziewczyny. Y, No i teraz y, nagrody dla, dla naszych wokalistów kochanych. Proszę Cię bardzo y, i, i, i gratuluję. Proszę bardzo, Gabrysiu, gratuluję Ci. O, patrz, dobrze, ja też Cię pocałuję, żeby nie było. I proszę bardzo, Zosieńko, też Ci dam buziaczka, żeby nie było. Brawa dla dziewczyn jeszcze raz. Za chwilę będziemy mogli się przekonać y, o ich talencie recytatorskim i wokalnym. Tak jak powiedziałam, będą wplecione w koncert y, naszych artystów. Dziękujemy bardzo, dziewczyny. Dziękujemy. Możecie sobie stać. <clears throat> No to